Ostatnia zapowiedź. Zauważyli Państwo, że weszliśmy w sferę polskiej piosenki, a więc teraz piosenka Tadeusza Kwiecińskiego i Zbigniewa Drabika, która się nazywa Caballero. Wykona ją Piotr Rafałko, a później już wielki finał. Proszę bardzo, Piotr Rafałko.
Seniora Bianca z Madrytu jest w pełni rozkwitu, a jednak okropne ma zmartwienie. I to zmartwienie gnębi ją szalenie. Nie może jeść, ni spać, ni na gitarze grać. Do córki mówi: o Anno, tyś ciągle jest panną, choć dawno powinnaś być mężatką. A buzię miłą przecież masz i gładką, więc może ktoś pojawi się, kto weźmie cię. Do domu wkroczy, zdejmując swe sombrero, Caballero, Caballero, z ukłonem szepnie wytwornie mi yo quiero, Caballero, Caballero, a potem doda czule: o urocza donno, czy zechcesz być mi skłonną i pokochać mnie? I znów się skłoni uroczy caballero i córeczce oświadczy się. Seniora Bianca z Madrytu jest w pełni zachwytu, aż wokół sąsiadki zazdrościły, bo zjawił się uroczy ktoś i miły i widać było, że w zamiarach zjawił się. Co dzień przychodził z kwiatami i chodził z paniami na lody do sklepu narożnego, aż zdecydował się i dnia pewnego pomyślał: kocham ją, i na odwagę wziął. Do domu wkroczył, zdejmując swe sombrero, Caballero, Caballero, z ukłonem szepnął wytwornie mi yo quiero, Caballero, Caballero, a potem dodał czule: o urocza donno, czy zechcesz być mi skłonną i pokochać mnie? I znów się skłonił uroczy caballero i mamusi oświadczył się.
Brawo. Piotr Rafałko, a teraz wielki finał Chanson d'amour. Zapraszamy artystów na scenę. Wszystkich. Pierwsza idzie Natalka, druga idzie Mila. Natalko, chodź, Natalko, tylko nie do kieliszka. Kochana, kieliszek to dla wcześniej. Ja wiem, że mamusia dała ci przykład tutaj na scenie, tak, ale to nie jest najlepszy przykład, tak. Prosimy bardzo, tutaj idziemy i uwaga, wielki finał.